ESBank Bank Spółdzielczy jest prężnie działającą instytucją na lokalnym rynku finansowym. Istnieje już ponad osiemdziesiąt pięć lat i stale się rozwija. Przykładem tego dynamicznego rozwoju jest debiut na giełdzie papierów wartościowych, który miał miejsce trzydziestego listopada dwa tysiące dziesiątego roku. Tym samym ESBank znalazł się w grupie dziesięciu banków spółdzielczych, których obligacje można kupić na rynku Catalyst.
Staramy się zbudować nasz nowy wizerunek ESBank Bank Spółdzielczy w oparciu o misję, którą jest siła, stabilność i solidność. Celem emisji obligacji przez nasz bank było zachowanie wysokiego poziomu kapitałów własnych, dalszy rozwój banku, utrzymanie bezpiecznego poziomu współczynnika wypłacalności nałożonego przez Komisję Nadzoru Finansowego. Współczynnik wypłacalności rekomendowany przez Komisję Nadzoru Finansowego powinien wynosić dziesięć procent. Po emisji obligacji współczynnik wypłacalności w ESBanku Banku Spółdzielczym przekroczy jedenaście procent.
Rynek Catalyst został utworzony w dwa tysiące dziewiątym roku z myślą o podmiotach nieskarbowych, czyli samorządach i przedsiębiorstwach. W lipcu zadebiutowały na nim pierwsze banki spółdzielcze.
Bardzo się cieszymy, że zwłaszcza w drugiej połowie tego roku udział banków spółdzielczych na rynku Catalyst rośnie. Uważamy, że jest to segment gospodarki, który ma duży potencjał. Banki spółdzielcze wykorzystały rosnący popyt swoich klientów na kredyty, który z kolei był w części efektem tego, że banki komercyjne były mniej chętne do oferowania kredytów firmom, które są klientami banków spółdzielczych.
W Polsce obecnie funkcjonuje pięćset siedemdziesiąt sześć banków spółdzielczych. Mają one cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt placówek, zatrudniają trzydzieści jeden tysięcy pracowników, a zaufało im około siedem milionów osób. Udział segmentu bankowości spółdzielczej w rynku to od sześciu do dziewięciu procent. Banki spółdzielcze stale się rozwijają, co świadczy o dużym zaufaniu wśród klientów.
Przez ostatnie dziesięć lat banki spółdzielcze e, rozwijały się w sposób stabilny. To znaczy między sześć a dziewięć utrzymywały swoją pozycję, ale trzeba przyznać, że w ostatnim okresie, a szczególnie okresie kryzysu, banki spółdzielcze jak gdyby dostały wiatr w żagle i dynamika na przykład wzrostu sumy bilansowej była trochę wyższa i akcji kredytowej, jak banków komercyjnych.
Banki spółdzielcze dały impuls rozwojowi giełdy i choć ich obligacje stanowią dwanaście procent emisji na rynku Catalyst, to tworzą aż pięćdziesiąt procent obrotu. Nie bez powodu inwestowanie w obligacje spółdzielcze jest bezpieczne. Poza tym w portfelu może mieć je każdy.
Zobaczyłem, że wiele, wiele osób, wielu analityków którzy zawiadują rynkiem kapitałowym, tak skonstatowali, że jest taki segment jak, jak segment bankowości spółdzielczej, który ma bardzo dużo do zaoferowania, zarówno jako współpartner w interesach przy obsłudze finansowej, jak i współpartner przy najprzeróżniejszych inwestycjach. Moim zdaniem to nie banki spółdzielcze coś zawdzięczają giełdzie, a to giełda w niedługim czasie będzie zawdzięczała coś bankom spółdzielczym.
Obligacje spółdzielcze, obligacje banków spółdzielczych to są obligacje, które gwarantują wysoką stopę rentowności i, co jest niezwykle istotne, są papierami bezpiecznymi, dlatego że ich emitenci pracują na rynku pieniężnym, rynku bankowym, nadzorowani są zarówno przez własne władze, jak i też przez banki zrzeszające, Komisję Nadzoru Finansowego. Można by powiedzieć, transparentność emitentów bardzo, bardzo wysoka, bezpieczeństwo inwestowania w obligacje również wysokie.
ESBank, Bank Spółdzielczy, wyemitował pięć tysięcy obligacji, każda po tysiąc złotych. Ich termin wykupu przypada na lipiec dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Udział w giełdzie sprawi, że ESBank podniesie poziom własnych funduszy. Ponadto stanie się jeszcze bardziej wiarygodnym partnerem. ESBank, Bank Spółdzielczy. Jesteśmy najbliżej.